Implementacja dyrektywy DSM rozpala głowy nie tylko artystów, aktorów, piosenkarzy, dziennikarzy też, no, różnych twórców, rozpala też głowy wielu lobbystów i polityków. I o tym właśnie, jak te rozpalone głowy pogodzić, żeby wreszcie przeszła przez Sejm wdrożona ustawa i zaczęła obowiązywać, porozmawiam dzisiaj z Piotrem Adamowiczem, posłem Koalicji Obywatelskiej, ale co ważniejsze, nowym przewodniczącym Komisji Kultury i Środków Przekazu. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie pośle, no to jak z tymi rozpalonymi głowami? Jak się pracuje w takiej komisji, gdzie nagle ściera się tyle interesów?
Szczerze, po 2 godzinach obrad musiałem wziąć jakiś ibuprom sprint, bo głowa pękała, ale to proza życia. Jak się pracuje? No prawie 5 godzin, a znaczy chcę powiedzieć jedną rzecz wyraźnie. To nie będzie tak, że wszyscy będą ze wszystkiego zadowoleni, ponieważ materia jest skomplikowana, oczekiwania niestety nie jednego środowiska, ale wielu środowisk, bo jest to wiele różnych środowisk, są bardzo duże i słusznie, tak, bo każdy ma prawo do, sam byłem dziennikarzem 20 kilka lat piszącym i każdy ma prawo do otrzymania dobrego, godziwego wynagrodzenia za swoją twórczość. Ja pomijam, czy to jest artykuł prasowy, czy to jest kino, czy to jest teatr, muzyk, czyli to jakiś utwór muzyczny. Każdy ma prawo i to jest prawo niezbywalne i tak ma być i za to się należy odpowiednie, godziwe wynagrodzenie. Natomiast interesy bywają rozbieżne. Ten tort finansowy niby jest otwarty, on de facto jest zamknięty. Jeszcze kilkanaście dobrych tygodni przed, zanim ten projekt rządowy trafił do komisji, zaczęły się pierwsze spotkania. Mówię szczerze, że zgłaszały się przeróżne nowe stowarzyszenia, o których w zasadzie myśmy nie słyszeli, no bo one chciały uczestniczyć w podziale tego tortu tantiemowego, no i trzeba było podejmować męskie decyzje, na jakiej zasadzie, czy w ogóle. Natomiast myślę, że projekt, o którym żeśmy się debatowali niedawno, on trafi najprawdopodobniej w najbliższą środę po godzinie 16 pod obrady plenarne Sejmu i zobaczymy, co dalej.
Natomiast ja bym chciał zatoczyć, jeżeli mogę, trochę szerszą perspektywę. Otóż przypomnę jedną rzecz. My jesteśmy ostatnim krajem, który nie dokonał implementacji, to po pierwsze. Po drugie,
O to chciałem zapytać, bo jesteśmy 3 lata po tym, kiedy powinniśmy ją wykonać.
tak,
Na całe szczęście, z tego co przeczytałem, jeszcze kary nie są nakładane, ale codziennie wisi nad nami ten topór kilkunastu tysięcy euro za dzień, kiedy te kary mogłyby być.
ale on, znaczy, to znaczy, tak, ma pan stuprocentową rację. Ten licznik bije, ale nie jest jeszcze skasowany, tak? I na tym polega problem. To jest około w tej chwili 130 milionów złotych. Czy ta kara będzie, czy nie, nie ma decyzji w tej sprawie. Natomiast sytuacja jest, wyjaśnię, jak wygląda. Otóż to przyznał poseł Gliński, czyli były wicepremier i minister kultury i dziedzictwa narodowego, przyznał bezceremonialnie podczas spotkania ze środowiskami, czyli w czasie pierwszego czytania w komisji kilkanaście dni temu, że otwarcie, no myśmy wysłali ten projekt do rządu i on w pewnym momencie jesienią utknął. Na pytanie, dlaczego utknął, ano bo była kampania wyborcza. No, szanowni państwo, no, powiedział to powiedział,
Pani wyborczej nie chciano sobie zrazić artystów, że czy na przykład wielkich firm, to
wie pan, ja nie chcę dokonywać egzegezy, czy też wyjaśniać, bo nie moje uprawnienia, teraz on to powiedział wyraźnie, tak, no i sami państwo możecie ocenić słowa posła Glińskiego, ex-wicepremiera. Ten projekt został trochę zmieniony, summa summarum trafił do nas. I teraz tak, nieoficjalne informacje mówią tak, że powinniśmy go przyjąć inaczej, że dobrze by było, żeby ten projekt, sprocowanie tego projektu skończyć do połowy lipca. Do połowy lipca. Dlatego też jeszcze przed wakacjami, bo ten licznik, jak mówię, on ciągle bije, chociaż nie został naciśnięty enter i nie zażądano jeszcze wypłaty, ale kary mogą być ze względu na opóźnienia.
czyli jeszcze przed wakacjami sejmowymi.
I teraz powiem wprost, mianowicie to obciąży oczywiście podatników. Natomiast, bo taka decyzja zapadła na poziomie KPRM-u czy Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, natomiast jeżeli trzeba będzie zapłacić te 130 milionów i więcej, bo na razie to jest licznik, który wskazuje 130 milionów, to te pieniądze będą pochodzić z budżetu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, nie z jakiejś ogólnej rezerwy premiera, tylko dokładnie z budżetu ministerstwa. I to oznacza no, poważne cięcia w wydatkach ministerstwa, na przykład no, dofinansowanie jakiegoś przedsięwzięcia kulturalnego w postaci premiery spektaklu teatralnego, no sami mogą Państwo sobie wyobrazić. Dlatego ten licznik bije. Jeżeli nie będzie żadnych, że tak powiem, większych zawirowań, należy się spodziewać w środę wniosków mniejszości i jeszcze poprawek, to być może uda się, i tak chciałbym to zrobić, zakończyć procedowanie na etapie sejmowym i jeszcze w nadchodzącym tygodniu, czyli najpóźniej w piątek, i wtedy projekt trafia do Senatu i Senat powinien też zakończyć procedowanie. Pan mówił o emocjach. Emocje były bardzo...
Jest pan w kontakcie z senatorami, rozmawia pan też, nie wiem, z Komisją Kultury w Senacie, czy tam przewidujecie jakieś poprawki, czy raczej senatorowie powinni przychylić się do tego, co Sejm przyjmie?
Proszę pana, jestem nie tylko w kontakcie z przewodniczącym Komisji Senackiej, posłem Fedorowiczem, ale także jesteśmy umówieni na spotkanie we wtorek z panią marszałek Kidawą-Błońską, która jest, niezależnie od tego, że jest marszałkiem Senatu, środowisko artystyczne, co tu świetnie wiem, wie kim jest pani marszałek, że jest to osoba wywodząca się z tego środowiska. Jest też członkiem Senackiej Komisji Kultury i Środków Przekazu. I we wtorek będziemy rozmawiać właśnie z panią marszałek co do przyszłych prac, no szybkich prac, jak to podkreślam, zmierzających do dobrego, szybkiego zakończenia procedowania tej ustawy. Spotkanie będzie we wtorek, termin, godzina jeszcze nie jest ustalana, ale już jestem po rozmowie z panią marszałek, wczoraj z nią rozmawiałem, jesteśmy umówieni na spotkanie we wtorek.
Mhm.
Natomiast co do emocji, bo pan pytał o emocje, no tak.
Panie przewodniczący, ja bym chciał wrócić jeszcze do jednej rzeczy, bo może nie wszyscy nasi widzowie są na bieżąco
Aha. Tak.
i nie wszyscy obserwują. Jak na początku powiedziałem, ustawa rozpala wiele głów. Artyści, twórcy wszelkiego rodzaju, w tym dziennikarze. Z drugiej strony wielkie firmy streamingowe, takie jak YouTube, Netflix, HBO. Z trzeciej strony no, są politycy, którzy też mają różne pomysły i różne chęci. Kto tak naprawdę może najwięcej zyskać, a kto może najwięcej stracić? Albo czy jeszcze są jacyś aktorzy, których nie wymieniłem?
Proszę pana, jeżeli mamy do czynienia z finansami, to jest, mamy do czynienia, to jest prozą życia. Każdy chciałby mieć jak najwięcej, a tak nie będzie. No tak nie będzie. Tak nie będzie. Ja bym zwrócił uwagę na jedną rzecz, a mianowicie o ile w ciągu ostatnich kilku tygodni myśmy byli alarmowani prośbami, petycjami, projektami zmian, różnego rodzaju statementami, pismami, tego było kilkadziesiąt. I to wszystko prosiłem o przekazanie zarówno do posłów, jak i do Biura Legislacyjnego Sejmu, do ministerstwa. Było nad czym pracować, to zwrócę uwagę na jedną rzecz, a mianowicie, to jest bardzo interesujące, jeżeli pan wspomniał o dużych Czy to Netflix, czy to YouTube, czy to, nie wiem, Spotify. Proszę zwrócić uwagę, że przedstawiciele tych koncernów nie pojawili się na pierwszym czytaniu Komisji Kultury i Środków Przekazu, a za to bardzo licznie było reprezentowane około 100 osób, przeróżne środowiska i organizacje zbiorowego zarządzania. Rzecz charakterystyczna, nikt się nie pojawił. Więc oni prawdopodobnie przyjmują przez to do wiadomości, no, że pewien okres się już definitywnie skończy, miejmy nadzieję jak najszybciej, kiedy to wszystko było niedopowiedziane i teraz będą normy prawne i będą musieli za to po prostu płacić. Pogodzili się z tym najprawdopodobniej. I dobrze, im szybciej to zrozumieli, tym lepiej dla twórców.
No tutaj zapytam jeszcze o jedną rzecz, no bo tak jak powiedzieliśmy, jesteśmy jedynym krajem, który jeszcze nie przyjął z wszystkich krajów unijnych i nie wdrożył tej dyrektywy.
Tak.
No a my dość jednostronnie, linearnie chcemy ją przyjąć. No, są tam pewnie niuanse odnoszące się do rynku polskiego, ale powiedzmy, że w większości przetłumaczony tekst ma być podstawą tej nowej ustawy. Czy to nie był jednak dobry moment, jeśli już mamy to opóźnienie, żeby wyciągnąć wnioski? A może wyciągnęliście wnioski, może mieliście kontakty czy na poziomie rządu, czy na poziomie Sejmu właśnie z innymi krajami i zapytaliście tam, co zadziałało, a co by trzeba było poprawić w ich legislacji?
Zadał pan bardzo ważne pytanie. Początkowo, kiedy przewodniczącym komisji był jeszcze Bogdan Zdrojewski, było wiadomo, że Bogdan Zdrojewski zdobędzie mandat eurodeputowanego. Zastanawiałem się nad nieprzyspieszeniem tych prac i nie chcę wymieniać, które OZZ-y, które stowarzyszenia, one przyjmowały to z zadowoleniem, że pracę należy wykonać jednak drobiazgowo, pochylić się nad różnego rodzaju aspektami, natomiast po rozmowach z ministerstwem okazało się, ile tego grozi, że te kary są bardzo realne, ile możemy stracić. I jednocześnie, co jest rzeczą bardzo, bardzo ważną, i to była z mojej strony no, niemal warunek sine qua non przyspieszenia prac, a mianowicie prowadzimy działania dwutorowo. Z jednej strony robimy implementację w tym zakresie, w jakim należy ją zrobić, ale z drugiej strony oczekuję wyraźnej deklaracji ministerstwa, że otwieramy poważną debatę o globalnej nowelizacji ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych. I to udało się wymóc. Padła deklaracja ze strony ministra Wyrobca, że 10 września Rozpocznie się forum prawa autorskiego. To jest powrót do tego, co było mniej więcej 10-12 lat temu i duża dyskusja. Ja trzymam za słowo ministerstwo i osobiście ministra Wyrobca, że to zostanie...
Ustawa o prawie autorskim była przyjęta w 1994 roku, ta ostatnia, która obowiązuje, była nowelizowana, tutaj sobie spojrzałem na notatki, była nowelizowana, ale rzeczywiście no, jest problem.
Tak, ale jest problem. I teraz, bo mieliśmy do czynienia tak, z drugiej strony, proszę zrozumieć i chciałbym to wyjaśnić. Otóż to było pytanie, co możemy zrobić? Otóż wielu legislatorów wskazywało, że nie możemy odchodzić zbytnio od dyrektywy, ponieważ będą o to pretensje i być może kolejne kary. W związku z tym zdecydowaliśmy się, to co można w tej chwili zrobić, robimy, uwzględniamy tyle postulatów, ile możemy uwzględnić, natomiast to też, jeżeli szybko zostanie przyjęta ta umówmy się, może tak zwana mała nowelizacja, to tym szybciej te pieniądze dla twórców zostaną płynąć, bo jeżeli rozpoczęlibyśmy debatę, sierpień jest miesiącem urlopowym parlamentu i nie byłoby żadnej debaty, no to tak naprawdę realne prace by ruszyły w październiku. To oznacza, że twórcy ciągle nie dostają pieniędzy. Tak, a my debatujemy nad wielką, wielką globalną nowelizacją, więc tak, robimy to, co w tej chwili jest potrzebne i bardzo ważne. Pieniądze wcześniej czy później, ale już będą płynęły za pracę twórców. I potem przechodzimy do dużej nowelizacji. Przyjąłem taki typ rozumowania, wiele środowisk z tym się zgodziło. Jak mówię, niektóre wolały to odłożyć w czasie, no ale jednocześnie, gdyby się odłożyło to w czasie, no to oznaczałoby, że ekwiwalentu za twórczość po prostu było, ekwiwalent za twórczość byłby po prostu znacznie, znacznie później. Wie pan, no, sprawa jest skomplikowana, na przykład jest kwestia dyskusyjna, tak?
No dobrze, to
To wywołało na przykład ogromną dyskusję, a mianowicie kwestia, czy twórcy muszą przynależeć do organizacji zbiorowego zarządzania. I to są zdania podzielone, tak? OZZ oczywiście chciałyby, żeby wszyscy byli zobligowani do przynależności do jakiegoś OZZ-u. Tylko pytanie jest takie, no, żyjemy w dobie wolnego rynku i dlaczego musimy kogoś zmuszać, bo być może są osoby, które nie chcą należeć, tak? Ta kwestia podejrzewam, że będzie do dyskusji. Była jeszcze jedna kwestia, która, no bo kilka kwestii, była kwestia arbitrażu, tak? No wiele osób, środowisk, organizacji oczekiwało, że państwo narzuci arbitraż, tak? Czyli jeżeli ktoś się nie będzie mógł dogadać z kwestii wysokości wynagrodzenia za to, że coś się upowszechnia w internecie, to idziemy nie do sądu, tylko jest ustanowiony pewien organ państwowy, jak na przykład Urząd Ochrony Konsumentów i Konkurencji. On obligatoryjnie, prawda, rozstrzyga spory co do wysokości wynagrodzenia. Rzecz w tym, że to jest być może dobry pomysł, tylko pytanie jest innego rodzaju. Jak się ma ten pomysł do dobrych obyczajów legislacyjnych? Otóż to wymagałoby przedłużenia prac, bo wymagałoby po pierwsze konsultacji na przykład z Urzędem Ochrony Konsumentów i Konkurencji, czy z innymi organami, czy są przygotowani, jeżeli nie są przygotowani, muszą oszacować, ile by to kosztowało, bo to będzie kosztowało ich praca i następnie wskazanie źródeł finansowania, czyli mamy kilka miesięcy blokady.
Dobrze, panie pośle, czy to oznacza, że uchwalamy teraz ustawę na szybko i później przy nowelizacji, przy wprowadzeniu, zakładam, że to już nie może być nowelizacja, tylko raczej nowe prawo autorskie, przy wprowadzeniu nowego prawa autorskiego ta ustawa też będzie nowelizowana.
No. No raczej nowe, ma pan rację. No.
Wprowadzimy te rzeczy, o których już wiemy, że może gdzieś w innych krajach nie zadziałały albo właśnie zadziałały i warto, żeby się znalazły też w naszym rozwiązaniu prawnym?
I ja bym tak chciał. Ja bym tak chciał, ale też ponowię apel, który wygłaszałem w czasie spotkań i też, żeby państwo wiedzieli. Jeżeli ktoś prosi o spotkanie, oczywiście tak, albo, ale wyłącznie na terenie Sejmu i wyłącznie, lub też w moim biurze poselskim. Nie było spotkań, przynajmniej z mojej strony, na tak zwanym mieście, w jakimś barze, restauracjach. Nie, nie, nie. Unikałem tego jak ognia.
Na komisji pan powiedział, że posłowie otrzymywali SMS-y z jakimiś wyjaśnieniami co do tego, co można by jeszcze zmienić.
Znaczy, ja osobiście miałem inną bardzo ciekawą historię, a mianowicie kilka dni przed posiedzeniem komisji, która zajmowała się tą ustawą, nie chcę wymieniać nazwy, miałem telefon, że może warto by się spotkać, przedyskutować. Ja mówię, tak, proszę Państwa, ale wielka debata z udziałem naprawdę wszystkich zainteresowanych stron. To była otwarta komisja, to też była zresztą otwarta, była transmitowana w internecie, mogliście oglądać, ale mogliście przyjść i wszyscy zainteresowani mogli przedstawić swoje stanowisko. Nie było żadnych ograniczeń, tak? Nie było żadnych. Nie, chyba ZAiKS czy ZASP zgłosił 15 osób, to prosiliśmy, no, z łaski swojej, ograniczcie trochę, no po prostu rozmowa w 150 czy 200 osób jest, no, nie jest konstruktywna. No i oni mówią, nie, nie, no może wie pan co, to będzie posiedzenie komisji i będziemy oglądać tą transmisję online. Jakbyśmy czegoś mieli jakąś uwagę, czegoś nie rozumieli, to możemy wyślemy SMS-a, pan do nas zadzwoni. No na litość boską tak się nie proceduje, tak. To mnie dotknęło. Koleżeństwo, słyszałem, że też mieli podobne telefony, że może by wyjść, kto wyszedł z takiej komisji, gdzieś zadzwonił, zapytał się, poradził, czy to należy w prawo, w lewo, do przodu, do tyłu. No nie, nie, tak się nie proceduje. Jak ktoś chce przyjść, to przyjdzie. I podkreślam, ostatnie posiedzenie komisji nie było posiedzeniem zamkniętym. To jest nieprawda, co mówią niektórzy pełnomocnicy i psztyczek pod w kierunku niektórych prawników, którzy reprezentują różne organizacje. Otóż wszyscy zainteresowani mogli się wypowiedzieć w czasie pierwszego posiedzenia komisji. Drugie posiedzenie, które było typowo proceduralnym, merytorycznym posiedzeniem, ono było otwarte transmisja była online, ale procedowanie tego w 150 osób, tak skomplikowanej materii, naprawdę nie prowadziło, trwałoby dniami, być może nawet tygodniami. Wszystkie racje zostały przedstawione i teraz już politycy, czyli posłowie muszą decydować w tym kierunku albo w innym kierunku. A natomiast no niektóre OZZ-y sobie poradziły, dlatego że przysłały zarejestrowanych lobbystów i ci lobbyści brali udział, zabierali głos w dyskusji, zgłaszali swoje propozycje. Tylko mówię, otwarta przyłbica, wpisanie na listę lobbystów, potwierdzenie udziału w postaci listy obecności zgodnie z prawem, tak?
W jawny sposób, zgodnie z prawem.
Jeżeli ja teraz czytam w niektórych, jeżeli ja czytam teraz w niektórych mediach pretensje, że ostatnie posiedzenie było zamknięte i mówi to jakiś prawnik reprezentujący któreś stowarzyszenie czy organizację, to przepraszam bardzo, ale ten prawnik się po prostu ośmiesza.
Panie pośle, to ja mam jeszcze...
Mógł się on albo jego kolega zarejestrować, przyjść i powiedzieć, co chce, a nie atakować komisję i posłów, że posiedzenie było zamknięte. Posiedzenie nie było zamknięte, tylko trzeba było pomyśleć, jak można wejść. No ale to świadczy z kolei o prawnikach niektórych. Dziękuję. Przepraszam bardzo za tę dygresję.
No dobrze, to mam jeszcze pytanie na koniec do dziennikarza Piotra Adamowicza.
Tak. Tak.
Jak by skomentował podział pieniędzy między wydawcami a dziennikarzami?
Wie pan co, ja nie jestem dziennikarzem od 10 lat. Ja powiem,
No, ale to zostaje w żyłach.
wie pan, ja pracowałem około 20 lat w Rzeczpospolitej, no kiedyś najpoważniejszej, no niektórzy będą mieli pretensje, no ale największej to źle, bo to płachty takie wielkie były, jak pan pamięta. No podział był wtedy dość jasny, mianowicie tak, no mieliśmy pensję, no w tej chwili, znaczy normalną było pracę, współczuję większości koleżeństwa, bo w tej chwili tego nie ma przecież. Mieliśmy normalną wierszówkę, mieliśmy normalne nagrody kwartalne.
Nie, nie, ale ja pytam o podział dzisiaj, jeśli chodzi o propozycję wprowadzenia w dyrektywie tam, no bo to
Tak, tak.
też będzie ten podział jest uwzględniony, tak? Ile dziennikarze, ile wydawcy mają otrzymywać, jakie wynagrodzenia z tytułu właśnie praw autorskich.
Dziennikarze muszą otrzymywać, natomiast ja nie potrafię panu powiedzieć, ja nie pracuję w tym zawodzie jako praktyk, nie mogę się w tej chwili, nie chcę się wypowiadać, natomiast bezwzględnie. Znaczy, ja panu powiem tak, znaczy model, który był kiedyś, w którym ja z którego korzystałem, Rzeczypospolitej, był taki, była decyzja. Jeżeli odsprzedajesz swoje prawa dla Prespubliki, dostajesz określony procent od wyceny wierszówkowej, później wydawca handluje i jeżeli zyskuje coś więcej, to jeszcze do ciebie dodatkowe pieniądze wpływają. Tak to było kiedyś w Rzepie. No w tej chwili wydawcy muszą się dzielić. W jakim procencie nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, bo nie jestem już praktykiem, tak? Jakie rozwiązanie byłoby najlepsze?
Okej, no zobaczymy też, co ostatecznie będzie w ustawie na ten temat przyjęte.
Zobaczymy. No pana też to dotyczy w jakiejś formule. Mogę powiedzieć tyle, jako no, były dziennikarz nie mówię, że stanę na głowie, bo to jest niewykonalne, bo nie umiem stać na głowie, natomiast zrobię wszystko, żeby było jak najlepiej.
Trochę dlatego, co prawda tutaj,
Tylko pamiętajmy o jednym. Wszystkich interesów nie da się pogodzić.
no, obyśmy tylko jak najszybciej przyjęli to prawo i mogli już z niego korzystać.
Tyle.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
To ja dziękuję. Dobrego dnia. Dziękuję.
Moim i państwa gościem był Piotr Adamowicz, poseł Koalicji Obywatelskiej, przewodniczący Komisji Kultury i Środków Przekazu.